No to mamy najnowszy odcinek Skibidi Toilets, moi drodzy, dwadzieścia dziewięć. Obejrzymy sobie, zareagujemy, zostawcie lajka i napiszcie team kamera czy toaleta. Słuchajcie, tutaj w tym odcinku, z tego co widzę, tutaj łapkę zostawimy. E, głośniki wygrały z toaletami, ale nie do końca, zobaczcie sobie. To nie jest do końca tak. Tu mamy nowy, patrzcie, co on robi, jaką ma szup-, super szybkość. Nowy, nowy odcinek zapowiada się na wielki powrót toalet. Słuchajcie, Skibidi Toilet, nowy powrót i patrzcie, jak ich rozkłada. Patrzcie, to jest super szybkość. O mój Boże. To jest jakiś, słuchajcie, mutant. Ja nie wiem, co to jest, ale trzeba się dobrze przyjrzeć. Zaraz sprawdzimy. Uwaga. To jest on. Patrzcie, co on tu ma. Już ma tak, teraz jest to czarna toaleta i tu są jakieś komputery, jakieś takie, słuchajcie, tak. Wygląda jakby komputer. I w ogóle patrzcie, teraz tu ma jakieś takie rozłożone coś. Jakiś prąd, słuchajcie, dzięki temu jakaś modyfikacja, która sprawia, że on jest, teleportuje się i super szybko się porusza. Zobaczymy, co dalej wyniknie, bo jak widzicie, kamera menu się cieszyli, że tutaj opanowana sytuacja, a tutaj mamy plot twista. I zapowiada się o wiele gorzej. Moi drodzy, no jest tutaj ostro. Cyk go. Wszystko rozwalił. Patrzcie, tu jest z bliska. Kurka, ale to wygląda, aż sobie tutaj zrobię tego screena. <clears throat> Także mamy nowy odcinek, zobaczymy, co dalej. Jak myślicie, jak się to potoczy i napiszcie, czy team kamera, czy team toaleta. Do zobaczenia.